Czołem. W tej uroczej zimowej scenerii zapraszam Was do Alana oraz jego rodziny. Zobaczymy, co zgotuje im los. Jak widać po Alanie śmierć matki spłynęła jak po kaczce. Chyba że on już jest... A, on już po prostu ma platynkę do końca. I tak patrzę na ten dom i na to, że oni mają piętnaście tysięcy. I tak myślę, że trzeba byłoby w końcu coś tutaj dodać, coś odświeżyć, żeby to już tak biednie nie wyglądało, bo przypomnę, że na początku z hajsem było tu bardzo ciężko, że Alan wszystko stracił w robocie, jeszcze byliśmy na minusie, ale no to już przeszłość. Przydałoby się zadbać o jakiś komfort życia. Tak myślę. Fajnie. Zwłaszcza, że nie mamy alarmu. Super, bardzo się cieszę. Nie ma to jak mocny start. Zostaw tą gazetę, Alan! Żona ci się spali. Nie. Uuu, ktoś tu chyba się nauczył zabezpieczeń przeciwpożarowych. No dobra, pozwólmy mu. Niech się wykaże. From zero to hero. Nie ma za co, żoneczko. Ale to się dalej pali? Nie, myślałam. No, zgasło. <laughs> Jak widać, Alan bardzo zadowolony z siebie. No właśnie. Kto jest mistrzem? Kto jest bohaterem? No ja jestem. Ty, od tego zaglądania w lusterko higiena im skacze w górę. Jakoś tak niedużo, bo niedużo, ale zawsze coś. From zero to hero. No spaliłaś, teraz żryj spalone. Ty masz trzy punkty gotowania, naprawdę, i takie jakieś coś ci nie wyszło. Ej, to nawet ja bym to zrobiła, a gdybym była Simą, to bym miała zero punktów gotowania, wiesz? I ty w ogóle potrzebujesz punktu techniki do awansu, zakładając, że udałoby ci się zdobyć ten awans. E, a dzisiaj idziesz na osiemnastą dopiero, więc może by ci się to udało. A spróbuj mi narzekać, że pęcherz, że higiena, to cię wystawię za drzwi. Na mróz cię wystawię, zobaczysz. Szczerze mówiąc, ja myślałam, że Darek jest dużo starszy od Emila, a jak się okazuje, wcale nie aż tak. Tam różni ich kilka lat tylko, bo ja byłam pewna, że on będzie już tutaj za chwilę dorosłym, a to wcale nie tak. W ogóle muszę ci się przyznać, że z tą żoną to masz zabójczą tą chemię. Serio. Ale przynajmniej pokojówka ci nie wpada w oko. Widzę, że ogólnie jesteś wybredny, bo są tylko dwie kobiety, z którą byś miał chemię i z obydwoma tylko jeden piorun. Generalnie moglibyśmy na przykład kupić Alanowi sztalugę, skoro chce dorabiać malując obrazy. O kurde, mieliśmy piętnaście tysięcy. Czy nam wpadło aż trzynaście z tego, jak to się nazywa, ze spadku? Trochę dużo, trochę za dużo, bym powiedziała nawet. Proszę, nawet dwie od razu mu kupiłam. Niech ma.
Niech się chłopak cieszy. Dobra, zważywszy na to, że on jest simem romansującym i chciałby się zaprzyjaźnić najlepiej z tą całą Nikolą, myślę, że moglibyśmy się umówić z nią na randkę. <gasps> Jak cię może nie być w domu? To jest studentka? To jest chyba cheerleaderka, jak dobrze widzę. No to chyba jednak z tą czarną się umówisz, wiesz? No to ja tylko tu mam same takie kurcze, które sobie na próbę postawiłam parcele. I chyba same z zoo tu są. Co mam do kliniki weterynaryjnej ją zabrać? To też chyba jest zoo, nie? No bo właśnie ja chyba zoo chciałam testować wtedy. Dobra, chodźmy do tego da zoo. A czy to dla odmiany nie jest dorosła? Nie, no to jest nastolatka. Kuźwa, już się schizłam. No proszę, ona go już kocha. No proszę, on też już ją kocha. Moim problemem w tej rozgrywce jest to, że ja zawsze, ale to zawsze zapomnę o tym, żeby wyjąć moda, który sprawia, że oni ze szkoły nie przyprowadzają taunisów. Przez co no, siłą rzeczy oni nie mają znajomych w swoim wieku. To nie jest zoo. To się nazywa Dazo, ale to jest restauracja. Chyba że na dole jest zoo. Na dole jest klub. Boże, tu się tańczy. O, możemy zakończyć randkę. Ta, jeszcze trzeba się poprawić. Ty miałeś zakończyć randkę, a nie wystroić się. Co ja nie trafiłam? Don Lotario dla ubogich. <laughs> No proszę, sam z siebie przyszedł malować. No dobra. A teraz zajmij też drugą sztalugę, żeby przypadkiem ktoś z twojej rodziny nie wtrącił ci się do roboty. Ja może tego nie będę komentować. Ej, naprawdę w tej rodzinie ktoś w końcu spłonie.
Bynajmniej nie w piekle.
A ty, gówniarzu, gdzie idziesz? Zabieraj to stąd. Ej, w ogóle jest trzecia w nocy. Jak ja mogłam aż tak zagapić? Spać wszyscy, już! Nie ma, że boli. Właśnie, wiem, co od razu zrobię. Coś bardzo, myślę, dobrego w tej rodzinie. Kupię im ten pieprzony wykrywacz dymu i od razu może tego antywłamaniowego też damy, bo widzę, że nie mają. Dlaczego, dziadu, chcesz całą sympatię, skoro ty jesteś simem romansowującym? Eee, eee, eee? Przecież ty chyba nie masz... No, wiedzę masz. Chyba że to jakieś takie doświadczenie. Ile sim może wytrzymać poza swoją strefą komfortu? Kto wie? O Alanie w ogóle zapomniałam, kazałam mu malować ten obraz. Się facet w ogóle nie wyspał. Ale ma przynajmniej wolne, no to sobie to jakoś odbije. A ty pracujesz na osiemnastą, więc też dobrze, że teraz się przespałaś. To wszystko było zamierzone, jak widzicie. To było celowo wyliczone.
I co się chwalisz, gówniarzu? Ja nadal pamiętam, że dom prawie spaliłeś. Ten tydzień był wspaniały, no super. To mógł być twój ostatni tydzień, wiesz, gdyby nie ojciec. Gówniarzu, ty jesteś chyba niepoważny. Ja cię zaraz z tego domu wypierdzielę. Naprawiaj to, ale już.
A few moments later.
Wannę też zepsułeś. O kurde, Madzia ma jutro urodziny. Madzia jutro będzie seniorką. Jak ten czas zasuwa, przecież dopiero... Dopiero się Alan z nią spotykał. W sensie jeszcze był nastolatkiem, a teraz już sam będzie za jedenaście dni emerytem. I co, może byśmy spróbowali tą rudą zaprosić na randkę, jak skończysz z lekcjami? Nawet jeżeli to jest studentka, to trudno. Przecież nocna randka w wieku, nie wiem ile by miał. Chociaż nie, chyba szesnaście, bo chyba dwadzieścia dwa jest yy, jak kończy, albo dwadzieścia cztery nawet jest jak kończy, wtedy miał osiemnaście. To już nie jest aż taki gówniarz. Czekajcie, małe dziecko ma pięć, dziecko ma siedem, to to już jest trzynaście i dwa niemowlę. Czy tam niby jeden, bo się inaczej nie da, czyli od czternastu by był. I ma dziesięć dni. Tak, on już ma osiemnaście lat jakby, więc spoko. Więc myślę, że to już jest taki wiek, że można w nocy pójść na randkę. Chociaż z drugiej strony może się wymknąć z domu, co nie? I wtedy ojciec go przyłapie i będzie problem. Ale tak na randkę może wyjść. Dobra, więc już wiemy, że Dazo nie jest zoo. To będzie na pewno zoo i chyba to też było zoo, więc może chodźmy do tego. Co tu robi waza? O nie, tu były jakieś zwierzątka, których ja chyba nie mam. I, i mi podmieniło zwierzątka na wazy. Dobra, czyli jesteśmy w zoo, w którym można oglądać wazy. Bardzo interesujący gatunek. Na moje oko jest to świetnie zrobione, serio. Ale może jestem mało krytyczna wobec takich rzeczy. Przez to, że po pierwsze wcale nie potrafię budować, a po drugie naprawdę mi niewiele trzeba, żeby mnie ucieszyć. I koale! Ojejku.
Przecież to jest piękne. No i renifery. <laughs> Można dotknąć. Ale może skupmy się na tej randce jednak. Bo nasza tutaj randka to widzę, że myśli o wszystkim, tylko nie o nas. No tak, za szybko. Przepraszam, będę, będę delikatniejszy. W ogóle północ to jest idealna pora, żeby odwiedzać zoo. Na pewno. Przecież zoo jest na pewno otwarte dwadzieścia cztery na dobę. Halo, czy mogłabyś pomyśleć o nas i to o czymś takim, co jest łatwiejsze do spełnienia niż jedzenie na mieście? Bo on już też chce na studia, a już tam się nie przejmuje tym, że, że jest na randce. W ogóle on już nawet nie chce stałego związku, który chciał jakiś czas temu. Więc chyba wraca na właściwe tory. Wiecie co, gdybyście współpracowali ze mną i mieli takie pragnienia jakieś pod randkę i to pod randkę bez możliwości jedzenia na mieście, to byłabym bardzo szczęśliwa. Ale może jak mu wskoczy najlepsza przyjaźń, to mu się coś przeroluje sensowniejszego. No w końcu, dzięki stary. W końcu jakieś rzeczy, które być może jestem w stanie ci spełnić. No i mamy randkę marzeń, więc jeszcze troszeczkę coś tu porobimy i można kończyć. Te piękne masaże. Ręce, które leczą lub kaleczą. I wracajmy do domu. No jeszcze na do widzenia, ona się w nim zakochała. My w niej nie. E. No ale jakbyś szedł normalnie, to byś zdążył ją jeszcze wycałować przed taksówką. No. Jeszcze mydło wrzuca. Dziewczyno. Bo ja tu chcę miłość z tobą. Dobra, jest. Czy taksówka jeszcze na ciebie czeka? Czeka. Może zdążysz. Zasuwaj. A jest piąta, on za chwilę do szkoły będzie szedł. No właśnie, piąta trzydzieści trzy wróci. Dobra, Alan, i co? O, sześćset dwa, no to jest arcydzieło, proszę bardzo. Aha, Alanowi soduwa strzeliła do głowy. Sprzedał jedno arcydzieło, już jest pewien, że może zrezygnować z roboty. Stary Sorel, ty prawie trzy tysiące zarabiasz, zapomnij. Pracujesz tylko cztery razy w tygodniu. Darek, nie żebym miała dla ciebie dobre wieści, ale idziesz do szkoły. Podnoś dupsko. Nie ociągaj się i uważaj w szkole, żeby nie wpaść na swoje dziewczyny, bo może być niezręcznie. Czy teoretycznie żadna nie jest dziewczyną i mu się już odwidziało to głupie pragnienie stałego związku. Ale wiecie, lepiej dmuchać na zimne. No nie, jeszcze rachunki? Dlaczego? Nie chcemy. Nie może pan ich zabrać z powrotem? Ten to ma ten bieda pokój, masakra. Ale jeszcze trochę Dareczku. Jeszcze trochę. Czy Dareczku ma kogoś, z kim mógłby próbować iść na randkę? Raczej słabo, ale z scholastyką, ze scholastyką mógłbyś się zaprzyjaźnić, bo tu ci niewiele brakuje. Tylko czy ona będzie w domu? No i wszystko jasne. Kurde, już chcę mieć w ogóle maksymalny entuzjazm. Gdzie jest wilk? Musisz drzeć tą mordę.
Nie możesz sobie po prostu pójść. Dziękuję. Nie, nie kopać. Nie. Zły, z-, zły pies. Z-, z-, zły, nie. Mm-mm.
Shafalago.
O proszę, jedna z twoich dupencji dzwoni.
Shumba.
I rozmawia z tobą, że chce od ciebie sukienkę i biżuterię od razu.
Hafalakabo. Nasubakida.
Fajnie, że tak szybko odłożył słuchawkę. Olał to, mówi, nie? Nie będę twoim sponsorem. Zapomnij. Ten staw jest pełen ryb, a ja jestem dobrym wędkarzem, bo mam świetną wędkę, haha. O, Madzia awans dostała. Kurde, widzisz na stare lata? A czy ty się tutaj będziesz urodzinkować, czy nie bardzo? Tak chyba nie chcesz, a jednak.
Mushival.
Jeszcze w jakiś dres się ubrała.
Oh, it's a
W sumie jako lekarz domowy to możesz się troszkę możesz popracować, możesz konsultować na przykład jakieś opinie i tak dalej. Przecież nie jest to żaden chirurg czy ktoś, kto potrzebuje jakiejś tam super sprawności w rękach. Składasz złamane kości, odbierasz porody, leczysz różyczkę. No takie rzeczy to ja myślę, że ona może robić w swoim wieku. Więc na razie nie będę jej na emeryturę wysyłać. No i mamy maksymalny ten, jak to się nazywa, entuzjazm wobec hobby. Ale może ten entuzjazm na razie byś sobie dał na wstrzymanie. Wziął sobie kąpiel i przespał się troszkę. No w szkole jest cieciu, też powinieneś tam być. Się poskarżę twojej mamie, zobaczysz. Ja zwariuję przy tym dźwięku. On co ogląda ten kubek, to mu się włącza. No! <laughs> No halo! No przyprowadź go ze szkoły. Co on ze szkoły dzwonił? Nie skap się, że jesteś w szkole? <laughs> Ja nie wiem, co tu się podziało. No nie, on znowu chce stałą sympatię. Z którą z tych lasek masz najlepszą chemię? Z tą króliczkową. No dobrze. Więc ja myślę, że jak stary zwolni linię, to będziemy mogli to rozważyć. Stary, skończ gadać o pogodzie, to są ważniejsze rzeczy. My tutaj musimy swoją miłość zaprosić. Jedną z trzech, ale czy to ważne? Uuu, to tak na oczach starego. Nie wiem, czy wypada, ale niech będzie. I co możemy spróbować?
Shippy. Rakozali. Bakozi.
Ej, no co jest? Czemu moi simowie ostatnio wiecznie kosza dostają?
Nambozu.
Norki.
Oh.
Vosava.
Spoko, są jeszcze dwie.
Pożegnaj się z tą babą i zapraszamy kolejną. Do, do trzech razy sztuka, co nie? On miał obawę. Aha, a ja mu tego... Ej, zrobiłam interes życia, nie zablokowałam mu tego, że chcę z nią być stałą sympatią. I mu już to przeszło, ale spełniło mu się obawa i dostał minus dwa tysiące. No kurde, i zamiast teraz się odkuć tym, że któraś się zgodzi w końcu. Czego tu leziesz? Won mi stąd! Dobra, młody, ty byś pewnie chciał sobie teraz swoją wartość tutaj podnieść. Jakby wiecie, w momencie, kiedy on dostał kosza, to jego ego ucierpiało. Podobnie jak, wiecie, jakaś taka um, samoocena czy poczucie własnej wartości. To wszystko poleciało w dół, bo wiecie, jednak liczył, że to wszystko się ułoży inaczej, a tu mu, kurczę, dziewczyna da kosza. A on był pewien, że wiecie, no są blisko, że stąpa po takim twardym, stabilnym gruncie, więc ja myślę, że on teraz będzie próbował sobie to jakoś odbić. No, zwłaszcza, że on ma pragnienie romansowania, więc no myślę, że mógłby próbować coś tutaj zadziałać więcej. Tylko ojciec niech sobie stąd idzie. Jezu, nie wyłączam cutscenek. Sorry. Jeszcze te ucięte łby, bo przecież ta cutscenka nie jest dostosowana do nastolatków. Rodzice na pewno się nie skapli. Ani troszkę.
Gutiba.
Dobra, i teraz już się nie przejmuję tym, że dostał kosza. Odkrył, że to wcale nie musi być jedyna droga, że można obcować z dziewczyną bez stałego związku, że nie trzeba się ograniczać. I być może takie podejście mu się spodoba. Kto wie. I tak zejdziesz w bieliźnie o godzinie dwudziestej, powiesz, że się po prostu szybciej okąpałeś, co nie?
Na poddaszu tak gorąco, kto by spał w piżamie? Lepiej spać w bieliźnie, mamo.
O, twoja dziewczyna przyszła zjeść z tobą. I Ben, zaproponuj oświadczyny.
Yaka. Yambadosh.
Chła, chła, chła. Tego żaden by się nie spodziewał.
Giplakasovi.
I to tylko po to, żeby zrobić na złość tej rudej. Pff, nie no. Nie planuję go na razie wiązać. Skoro nie chciały, jak on miał pragnienie, to nie będę tego robiła na siłę. Zwłaszcza, że tak jak mówię, on ma tutaj no, aspiracje romansowania. Gdyby miał tworzenie rodziny, to jeszcze bym to rozważyła. No nie! No kurde, ile to ma na plusie? Pięć, a to ma dwa, trzy i pół na minusie. Aaaa. Nie wiem, to jest do rozważenia. Bo trochę tutaj świrujesz, Darku. I w tym odcinku to będzie już wszystko. Minęły cztery dni. Jak widzicie, Darek miał raczej taki średnio udany start, to życie miłosne. Aczkolwiek, no, facet wyraźnie sam nie jest pewien, czego chce, więc... O, poczytajmy sobie gazety przy okazji. No kurde, co za zbiorowisko rodzinne, no.
<laughs> Ale wracając, Darek miał taki troszkę nieudany start w to życie uczuciowe. Niemniej, jak widać, on sam nie jest pewien, czego chce. Bo niby tutaj aspiracje, romansowanie, niby tutaj flirciki, coś tam, a jednak od czasu do czasu załącza mu się pragnienie, by być z kimś w stałej sympatii. Jeszcze nie wiem, co z tym zrobię. Być może spróbuję go z kimś związać, wiecie, takie eksperymentowanie, zanim finalnie odkryję, że to jednak nie dla niego. Zobaczymy. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia przy okazji kolejnego odcinka. Cześć!